Rzeczywiście ciepłownictwo to nie tylko źródła, to przede wszystkim eksploatacja z naszego punktu widzenia, czyli MPEC w Krakowie jest przedsiębiorstwem dystrybucyjnym, którego podstawowym celem jest utrzymanie ciągłości i bezpieczeństwa dostawy ciepła. W tym celu, aby zabezpieczyć tę dostawę ciepła, już po raz drugi w ostatnim okresie czasu, w ostatnich 2 latach, wykonaliśmy przegląd sieci kamerą termowizyjną.
Pozwala nam to wychwycić najsłabsze punkty sieci, które kwalifikujemy bądź do napraw od razu awaryjnych, bądź do jakichś bardziej długofalowych wymian ze względu na słabą izolację. Obloty polegały na tym, że samolot wykonuje w porze nocnej, w dogodnych, sprzyjających warunkach atmosferycznych zdjęcia kamerą termowizyjną. Sprzyjające warunki atmosferyczne, no to może tutaj temat jest bardziej szerszy, gdyż to muszą być dość specyficzne warunki. Musi być ujemna temperatura w ciągu nalotu. Pożądane jest, aby temperatura w ciągu dnia na słoneczninie było minimalne, gdyż wtedy jakość zdjęcia jest jak najlepsza. Nie może być mgieł, nie może być opadów. No akurat w tym roku te zdjęcia wyszły nam w dobrych warunkach i ruch nad Krakowem z powodu sytuacji związanej z COVID-em był znacznie mniejszy, także praktycznie cały materiał udało nam się pozyskać w ciągu jednego nalotu. Jest to materiał do dalszej pracy i wskazuje te najsłabsze punkty. No, wiadomo, że w eksploatacji mamy świadomość, że pewne punkty są gorszej jakości, ale właśnie te naloty nam pokazują te punkty, o których my nie mamy, że tak powiem, zielonego pojęcia i one nam wskazują jakby nowe cele.
Jak wiemy, mamy prawie ponad 900 km sieci ciepłowniczej, zatem taki ogląd tych zdjęć pozwalał nam w tym momencie, w okresie sezonu remontowego, przygotować się do sezonu zimowego, tak aby odbiorca nie miał żadnego uszczerbku w ciągłości dostawy ciepła.